Marta Wawrzyk. Minie jeszcze dużo czasu. Pamięci poety Adama Zagajewskiego. Minie jeszcze dużo czasu, kiedy stracisz nadzieję, a potem znów uwierzysz i wstaniesz. Poznasz pokrzyżowane drogi bez świateł i będziesz paradować, a marsze będą się zmieniać. W międzyczasie zostaniesz sierotą. Będziesz ptakiem bez skrzydeł. Wpadniesz w kilka pułapek i dorośniesz, by odnaleźć ten dom z marzeń i wijącą się dróżkę w lesie naznaczoną przez smukłe białe brzozy. I będziesz długo poszukiwać ludzi z sumieniem, a kiedy pousuwasz podróbki, nie będzie wcale łatwo. Nieraz zobaczysz piekło i uciekniesz z kościelnej nawy, by za kilka lat samotnie prosić o miłosierność. Minie jeszcze dużo czasu, kiedy pochowasz psa i oszalejesz, a łzy zostaną z tobą na zawsze, ale się ockniesz, zaliczysz kilka terapii i może nawet uciekniesz z kraju. Kiedy powrócisz, ocalisz bezdomnego, a w jego oczach uchwycisz zdumienie. To wtedy usłyszysz słowa poety i zaczniesz długo jeszcze opiewać ten okaleczony świat.